Hej, cześć, witaj, ja znowu ja O S, witam was w kolejnym odcinku Let's Playa z so, so, y, ten <laughs> Knuckles, let's Playa z Knuckles Chaotix, Knuckles Chaotix, no. I hej, dzisiaj gramy krokodylem Wektorem, yeah. I to jest ogólnie nawet dosyć ciekawa postać, w sensie to jest taki krokodyl, gdyż on ogólnie się pojawił na pierwszym takim e, koncept arcie odnośnie pierwszego Sonika, mianowicie tego, że miał, Sonic miał posiadać swoją własną kapelę. No, ogólnie Wektor, czyli ten gość, ten, czyli ten od Find the Computer Room. No, więc no dosyć ciekawa postać, dobra, dzisiaj kogo wybierzemy? No pewnie nam się trafi jakiś niewypał. Heavy'ego weźmiemy dzisiaj. Bo oczywiście... Chociaż nie, bomby chyba jeszcze nie mieliśmy. No. Dobra. I teraz możemy sobie spadać i pójść dalej. Dobra. Okej, Speed Slider, czyli... No, może dzisiaj się uda zrobić dzisiaj dwa poziomy Speed Slidera. Może. Dobra, na razie jest, się dobrze zapowiada i w sumie Wektor potrafi spin dashować. Yeah. Czekaj, czekajcie, rozpędzimy się. Dobra. Okej, pieścionki. Dobra, idziemy dalej. No ogólnie. A i ten ogólnie chyba nie wiem, czy wspominam o tym fakcie, ale jeżeli będzie tym, będzie w poziomie ciemno, znaczy w tym, można powiedzieć, że w tym mm, warp, nie, nie warp zone, tylko tym hubie e, jest ciemno, chociaż pewnie to nie jest hub, tylko ja to tak nazywa, nazywam. Jest ciemno, to wtedy w poziomie też będzie ciemno. Dobra. O. Nie, heavy tam nie idziemy. No czasem są te kłopoty z tymi naszymi partnerami. Okej, jakaś ośmiorniczka.
Ośmiornica nas pra-, prawie... Ee, no pierścienie nam zabrała. I w sumie ten poziom taki szybki nie jest jak ostatnio. Bo tam wtedy to dopiero szybko tak przechodziliśmy. Dobra, idziemy w dół. Chociaż nie wiem. Aha, dzisiaj tutaj jest ta winda. Dobra. To w sumie jak spadnie, to... No, spada? Ktoś nie chce spaść. O! Dobra. Wektor potrafi szybować? Co jest? O, to jakieś niewidzialne pole. Pole jak w Małopolskim. O! Ach, są jednak plusy tych partnerów. Aha. Dobra. Hopsaj, hopsajmy dalej. Dobra. Najlepsze jest to, że nawet nie wiem, ile to nagrywam, bo, bo korzystam z nowej metody nagrywania. Dobra. Dobra. I w sumie, i w sumie to chyba tyle będzie z tego levela. Nie, nie jeszcze. O, dopiero koniec. Ha. No się trochę dłużyło, nie powiem. Dobra, ale w każdym razie ukończone.
O, i znowu noc. Dobra, Heavy, wiesz co? Niby trochę nagnę zasady yy, naszych yy, tutaj odcinków i wybierzemy sobie nowego partnera, bo jednak no te roboty są trochę zbędne, albo w sumie ten, bombę wam pokażę. A Charmy, dobra. Charmy jest spoko. Dobra. Yeah. Okej. Okej, Marina Madness. Dobrze, że jeszcze Amazing Amera, Area nie mieliśmy. Area? Area, no. Który to już... Drugi, dobra. Ach, piękna noc. Okej. Nie wiem, co kliknęliśmy, ale pójdziemy tędy. Uuu! Przepraszam, nie, nie znam tych wszystkich ruchów tych nowych, tych postaci. Dobra. O. Dobra. Może pójdzie to jakoś sprawnie. To... Okej. Dobra, jednak nie tędy.
Ej. No chodź, dalej. Hmm. Dobra, teraz poczekajmy na tą łódź podwodną. Dobra. O nie, pierścień straciliśmy. Dobra, mamy ten. Chyba jednak kłopotliwą postać dzisiaj wybraliśmy. No mam nadzieję, że... że długo nam nie zajmie. Nie, tutaj jest... To jest ten pierścień. Nie wiedziałem, że Marine Madness jest takie trudne. Dobra. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. No pięknie, mieliśmy chyba z jakieś czterdzieści pierścieni. Dobra, w dół. O, mamy pierścienie. Chodźmy. Cztery minuty nam ten poziom zajmuje. A, my tylko potrafimy się ten przyląknąć do ściany. Przylegnąć, no. Ja powiedziałem przyląknąć. No, nie mam, nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić, szczerze. Okej, teraz chyba, teraz chyba to mieliśmy cały czas zrobić. Ja po prostu nie chciałem tam iść, bo myślałem, że się cofamy.
Tak właśnie straciliśmy połowę poziomu. Okej, idziemy w górę. I przycisk się zniszczył. U, co to za tajne wejście? Ogólnie takich tajnych wejść w Amazing Arena będzie o wiele więcej. Okej, dzisiaj bez special stage, ale no... No takie mamy wymogi. Dobra, Marine Madness level drugi skończony. I cóż, to by było raczej na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych i elo, cześć, siemanko.